Hej Wam! Witam Was na moim cudownym tle. Nazywam się Dominika i w końcu zdobyłam się na odwagę, żeby założyć swój kanał na YouTubie, jak właśnie widzicie. Mój pierwszy filmik będzie o paznokciach, które widzieliście już wcześniej, więc jeśli Wam się podobały, zapraszam do dalszego oglądania. Potrzebujemy bazy pod kolor, kolorów do zdobienia paznokci i top coatu, który utrwali nam cały efekt. Zaczynamy oczywiście od bazy. Potem kładziemy dwie cieniutkie warstwy białego lakieru i przechodzimy do sedna. Najpierw różowym kolorem robię sobie kropeczki na paznokciach. Takie dosyć grube, żeby nie wyschły za szybko. Białym lakierem robię sobie na osobnej kartce plamkę, moczę w niej wykałaczkę i maziam paznokcie tak, żeby kolor różowy zmieszał się z białym i utworzył coś w rodzaju płatków róży. Gdy już skończę z jednym kolorem, nakładam drugi i robię dokładnie to samo, co przedtem. Kolejnym krokiem będzie zrobienie listków. Robię sobie plamkę z zielonego koloru na kartce i wykałaczką jak najprościej tylko się da robię listki. Jeszcze tylko top coat i gotowe. To by było na tyle. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało i subskrybujcie mój kanał. I mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!